Orędzie Najświętszej Maryi Panny przekazane do Luz de Maria de Bonilla 29 kwietnia 2025 roku. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, jako matka ludzkości witam tych, którzy pragną przyjść do mnie. Wzywam was do życia prawdziwym i autentycznym życiem w Bogu. Poprowadzę was właściwą drogą. Dzieci, wszyscy muszą zwracać uwagę na to, w jaki sposób korzystacie z wolnej woli. Człowiek ten, wiedziony egoizmem, zazdrością, gniewem i nienawiścią, nigdy nie sprowadzi ich na właściwą drogę. Dzieci, z powodu użycia ludzkiego ego używanego według osobistych kryteriów, demony są radosne. Dają tak wiele jedzenia diabłu i tak wiele idei, że on i jego złe legiony zainfekowały tak wiele moich dzieci. Jest to bolesne dla mojego boskiego Syna i dla mnie jako matki całej ludzkości. Nie dążąc do duchowego postępu, pewna liczba moich dzieci znika, atakując się nawzajem, podczas gdy inni z ich braci i sióstr wpadają w szpony fałszywych ideologii, demonicznych szponów oraz perwersyjnych i destrukcyjnych czynów. Korzystajcie z mocy, którą dał wam mój boski Syn, aby modlić się o bieżące potrzeby całej ludzkości. Co zrobicie, kiedy spojrzycie na siebie nawzajem w samym środku wypełniania się proroctw dzieci? A może myślą, że są właścicielami losu ludzkości? A może czują, że są czyści i nieskalani?
Nie, dzieci one nie są czyste i nieskazitelne. Są puste i chciwe, więc zły ciemiężyciel dusz zabrał ich umysły, aby działać przeciwko Kościołowi mojego boskiego Syna. Zapomnieli o ciemności, która nadchodzi. Zapomnieli, że ostrzegałem ich przed wielkimi trzęsieniami ziemi i silną aktywnością wulkaniczną, przed ciałami niebieskimi, które nadejdą, a niektóre z nich spadną na ziemię. A oni nie słuchają, są głupi, głusi i duchowo ślepi. Oni nadal nie zwracają uwagi na mojego boskiego Syna, nie wierzą w wezwania mojego ukochanego, świętego Michała Archanioła. Nie wierzą tej matce. Widzą ciemność spowodowaną przez samego człowieka. Widzą, jak ich bracia cierpią z tego powodu, ale patrzą z daleka, bez większego zainteresowania. Jest to przyczyna egoizmu, w którym żyje to pokolenie. Muszę wam powiedzieć, że cała ludzkość będzie żyła w ciemności. Cała ludzkość będzie żyła tym, co ich bracia i siostry cierpią w tej chwili. Będą żałować, że nie byli na to przygotowani, a zamiast tego szydzili i gardzili narzędziami mojego boskiego Syna. Nie spodziewając się tego, znajdą się w sytuacji, w której będą żyć bez tego, co niezbędne. Nie będą mieli wody do picia ani jedzenia, ani nie będą mieli z czego szybko tego przygotować. Nie będą mieli czym się zapalić ani lekarstwa. Znajdą się w samotności nieposłuszeństwa. Ponownie wzywam was, abyście się przygotowali, ponieważ ci, którzy się nie przygotowali, ponieważ nie wiedzą o nadchodzących wydarzeniach lub z powodu nieposłuszeństwa, lub dlatego, że szydzą z domu mojego boskiego Syna, wpadną w desperację i będą szukać jedzenia, włamując się do lokali, które głównie sprzedają żywność lub lekarstwa.
Ci, którzy nie mają zmagazynowanej żywności, ponieważ nie mogą, nie bójcie się, ani nie bądźcie beznadziejni. Aniołowie zapewnią wam to, czego potrzebujecie. Aniołowie mojego boskiego Syna rozpoznają was, ponieważ w obliczu tak wielkiej ciemności wasze dusze będą posiadały jasność, której nie zobaczycie. Ale aniołowie ją zobaczą i przyjdą wam z pomocą. W obliczu tak dużej ilości technologii będą odczuwać rozpacz, że nie będą mogli z niej korzystać. Dzieci, nie rozpaczajcie. Wzywam was, abyście nie opuszczali swoich domów, jeśli nie jest to konieczne, ponieważ niedobory się nasilają, a istota ludzka traci zdrowie psychiczne. Ciemność będzie większa niż ciemność duszy tych, którzy zbłądzili i oddają cześć diabłu. Cierpienie jest poważne. Ci, którzy potrafią się przygotować, czyńcie to. Nie idźcie z prądem tych, którzy drwią z wiernych narzędzi mojego boskiego Syna, którzy przekazali wam to, co nadchodzi. Przygotujcie się. Umiłowane dzieci, zbliża się czas, aby wyznaczyć następcę Piotra, zachować pokój i nie życzyć sobie, aby wola Boża była przyspieszona. Módlcie się, módlcie się, módlcie się, aby nie przeważyły spory i aby Duch Święty mógł swobodnie działać w każdym z tych, którzy muszą wykonać tak trudne zadanie. Módlcie się, módlcie się, módlcie się, aby żadne z moich dzieci nie użyło wolnej woli w tych wyborach. Obudźcie się, dzieci mojego boskiego Syna, obudźcie się i módlcie się. Powinni modlić się o potrzeby Kościoła. Módlcie się, dzieci mojego boskiego Syna, módlcie się o trwałość Ducha Świętego w każdym z moich kardynałów dzieci. Módlcie się, dzieci mojego boskiego Syna, módlcie się za kraje, które cierpią z powodu trzęsień ziemi. Módlcie się, dzieci mojego boskiego Syna, módlcie się za kraje, które cierpią z powodu wojny.
Módlcie się, dzieci, módlcie się, aby wszyscy znaleźli drogę do mojego boskiego Syna. Bądźcie pokorne, moje dzieci. Pokora czyni wielkimi maluczkich, którzy nie chcą się wyróżniać. Pokora prowadzi ich do odczuwania tej świętej bojaźni Bożej, która nie jest niczym innym jak uwydatnieniem boskości, szanowaniem królewskości mojego boskiego Syna poprzez posłuszeństwo i umiejętność czekania z roztropnością. Umiłowani mojego niepokalanego serca, wzywam was do pokutowania za swoje winy i szukania sakramentu pojednania. Pozostają w moim sercu. Mama Maryja.